Siemaneczko moi drodzy widzowie, witam serdecznie na moim kanale Smyku Draping. Mianowicie dzisiaj przychodzę z trzema zdrapeczkami, tak zwane maluszki, czyli tradycyjnie ale krzyżówka, szczęśliwe linie oraz owocowa eksplozja. A ja gorąco zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem, tak żeby nie przegapić żadnego odcineczka. Łapka w górę, bądź też miły komentarzyk, będzie mi bardzo miło. Oczywiście wszystkich serdecznie pozdrawiam i zaczynamy drapanie. Zaczniemy może od, moi drodzy, od owocowej eksplozji. Tutaj z numereczkiem mamy dziewięćdziesiątym dziewiątym. No i zobaczymy, co tam nam dzisiaj przyniesie. A co mamy pierwsze? Mamy awokado. Awokado jest tutaj oraz tutaj. Mhm. Winogronko. Winogronko tutaj. Winogronko tutaj. Winogronko tutaj. Figa. Czy figę mamy na pokładzie? Mamy. Figa raz. Figa dwa. Figa trzy. I to by było, mili państwo, na tyle. Następna brzoskwinka. Mhm. Lecimy dalej. Arbuzik. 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 Kokosik. Kokosik raz. Kokosik dwa. Kokosik trzy. Kokosik cztery. Mam nadzieję, że wszystko ładnie widać.
Bo u mnie elegancko widać. Moi drodzy, kochani widzowie. A jaka tam u was dzisiaj pogoda? U mnie słoneczko świeci. Cieplutko w końcu się zrobiło. Ale coś zapowiadają, że to tylko przejściowe. Później ma wrócić do wcześniejszych temperatur, ale swoją drogą to już mogłoby być ciepło, prawda? Dobra, drugi rządek. Boróweczka. Boróweczka raz, boróweczka dwa, boróweczka trzy. Póki co jeszcze nam się nic klarownego nie ułożyło. A mamy teraz gruszkę. Cztery pod rząd. Mhm. Mm. Następna cytrynka. O, cytrynek to trochę dało. Prawdziwa lemoniada. No i wisienki by robiły robotę, moi drodzy. Daj byłaby linia w grze piątej. No ale zobaczymy, co nam przyniesie. Tymczasem mamy jabłuszko. I po jabłuszku pomarańcza. I po pomarańczy. Następne mamy ananasa. Ananas raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i ostatni symbol, moi drodzy, został. Jaki to będzie symbol? A to jeszcze winogrono, widzicie? O. Uwaga, uwaga, mamy kiwi. A czy nam kiwi jakąś linię ułoży? Raczej nie ułoży. Czyli okazało się, że zdrapeczka z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym jest pusta.
No trudno się mówi. Dobra. Za chwilkę ciąg dalszy. Dobra, drodzy, następna krzyżóweczka. Lecimy z numerkiem osiemdziesiątym siódmym. Już podrapałem. Gdzie nie gdzie. Teraz zostały nam tylko koniczynki. I lecimy dalej. A mamy Z. Gaz, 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 gaz. Lizak. Czajka. Następna L. Katapulta. Lizak. I psio. Y. Mamy na pokładzie Y. Jest Y. Ameryka. Tym. Póki co, moi drodzy, jeszcze słówko się żadne nie utworzyło. S, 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 S. Anglosas. Pisarz. Arabeska. Stan. O, tu było jeszcze F. O, dobra. Lecimy dalej. U. Okup. Tylko jedno U. No, to jeszcze lecimy dalej. E. Ameryka. Emir. Ner. Noe, pierwszy wyraz, moi drodzy. Dopiero Noe. Tak jeszcze patrzę, czy jakiś E jest na pokładzie. Dobra, nie ma. C. Czajka.
To by było na tyle. H. Ale H chyba nie widziałem. Okej. I ostatni literka P. Drugie słowo napad. Tu mamy pisarza. Okup. No i to by było na tyle. Literki T, R, V. Czyli zaś znów pustaczek. I ostatnie podejście. Szczęśliwe linie z numerkiem pięćdziesiątym siódmym. Póki co jeszcze linii nie mamy, a już co nieco zdrapałem. I lecimy dalej. Ananasik. Pusty symbol. Kości. Arbuzik. Dobra. Gwiazdeczka. Korona. Mhm, dobra. Grucha. A gruchy nie ma. Chyba trzeci albo czwarty symbol już pusty. Cholera jasna. Ten lotek.
No i tylko jedna sakiewka by była? No to wychodzi. Dobra. Dzwon. I po dzwonku truskaweczka. Słoneczko. I ostatni symbol. Księżyc, a księżyca nie ma. No i to by było na tyle. Zdrapka pusta. N K W. No trudno. Czyli trzy zero znowu dla Lotka. Szczęśliwe linie z numerkiem pięćdziesiątym siódmym zero. Owocowa eksplozja dziewięćdziesiątym dziewiątym zero. Ale krzyżóweczka z osiemdziesiąt siedem i zero. Tym razem Lotek niestety znowu wygrał. A ja się już dzisiaj z wami żegnam i przypominam o subskrypcji, a jeżeli ktoś by chciał wesprzeć mój kanał, to w opisie wszystko jest tam podane, gdzie trzeba kliknąć. No i co? Dziękuję za oglądanie i życzę miłego popołudnia oraz smacznej kawusi. Trzymajcie się. Cześć.